Paweł Łukasiak. Bardzo dziękuję, Pawle, że znalazłeś czas i chęć, żeby spotkać się w rozmowie ze mną. To jest cykl rozmów promujący festiwal Empatia w działaniu. Jest mi niezmiernie, niezmiernie miło, że, że jesteś tutaj naszym gościem, w sensie moim. Kiedy pisałam twoje bio, żeby przybliżyć sylwetkę twoją, wyszła mi cała masa rzeczy. Dużo rzeczy robisz i mam takie poczucie, że mogłabym cię przedstawić tak naprawdę jednym zdaniem. Paweł Łukasiak, dobry człowiek, po prostu. Ale...
No to ja bym powiedział tak, że Spinoza kiedyś powiedział, że ta sama osoba może być dobrą osobą i dla jednych, a niekoniecznie dobrą dla innych. No, przykładem jest chociażby ktoś, kto jednym zabiera, a daje innym, czyli na przykład taki Wilhelm Tell. I także nie do końca, nie do końca to oczywiście da się tak być tylko dobrym.
Aha. Ale tak pomyślałam sobie, że jednak opowiem trochę więcej o, twojej, o tym, co robisz, żeby też inni wiedzieli, z czym się tutaj mierzyłam, pisząc twoje bio. Jesteś prezesem zarządu Akademii Filantropii Rozwoju w Polsce. Założyłeś koalicję Liderzy Pro Bono. Jesteś twórcą programu Działaj Lokalnie. Od ponad dwudziestu lat aktywnie uczestniczysz w trzecim sektorze. Promujesz współpracę środowisk biznesowych z trzecim sektorem. Jesteś również stypendystą Fundacji Ashoka i Fundacji Mota. Zajmujesz się brandingiem oraz społeczną odpowiedzialnością biznesu. Zostałeś odznaczony również Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski i bierzesz aktywny udział w Akcji Empatii oraz w festiwalach Empatia w działaniu. Dużo dobra wokół ciebie, dużo dobra robisz ty sam. E, można by powiedzieć, że masz jakiś taki patent na czynienie pol- w Polsce dobra.
Po pierwsze, te rzeczy, o których tutaj mówiłaś, to zrobiliśmy razem z wieloma osobami i, i tutaj byłem jednym tylko z, z bohaterów tych, tych przedsięwzięć. Wydaje mi się, że jeżeli mówimy o tym, żeby zrobić coś dobrego, czyli pomóc w rozwiązaniu jakiegoś problemu, to po pierwsze wydaje mi się, że pomaganie jest takim podstawowym sposobem funkcjonowania w ogóle człowieka i tak naprawdę to wszystko powinno się na tym pomaganiu opierać. Czyli nauczyciel powinien pomagać dzieciom w rozumieniu świata.
Przywódca, lider powinien pomagać w tworzeniu takich sytuacji, w których ktoś będzie mógł wykorzystać swoje kompetencje, wiedzę, poczuć się, że tak powiem, sprawcą jakiegoś działania i sukcesu. Ta wspomniana wcześniej Fundacja, Czas, Fundacja Charlesa Stuarta Motta kiedyś też odcisnęła ogromne piętno na, na, na moim życiu. I to nawet nie dlatego, że dostaliśmy od Fundacji Charlesa Stuarta Motta wiele środków na wiele naszych programów od kilkudziesięciu już lat. Ale na samym początku, kiedy spotkaliśmy się z jednym z dyrektorów tej fundacji, który był tutaj w Polsce, no i ja mu opowiadałem, co zrobimy, jak będziemy opowiadać o Fundacji Motta, jak będziemy ich promować, dlaczego są tacy ważni i tak dalej. Na co on powiedział, i to jest prawda, że niespecjalnie go to interesuje. Jego bardziej interesuje to, czy za dziesięć lat ja będę jeszcze robić to, co opowiadam, że chcę robić. Jeżeli tak, to znaczy, że to miało sens. Jeżeli to była udana inwestycja. Jeżeli nie, to jakiekolwiek chwalenie Fundacji Charlesa Stuarta Motta tutaj niewiele pomoże. I wydaje mi się, że to, to, to jest ważne, żeby zwrócić uwagę na to, że ten, komu pomagamy, ma mieć poczucie sprawczości, sukcesu, autonomii i chyba to, co najważniejsze, to takiej istotności, to znaczy, że robi rzeczy ważne, istotne, które rzeczywiście coś zmieniają. I to są warunki takie brzegowe i pomaganie jest chyba jedną z aktywności, która wyzwala te wszystkie postawy. Czyli jeżeli skutecznie nauczyciel pomaga uczniowi, to ma takie poczucie sprawczości, że ten uczeń w końcu świadomie rozumie, angażuje się, rozwiązuje różne zadania i jest pewny siebie. Jeżeli współpracownik angażuje się, czuje się, czuje się, czuje się osobą, która bierze rzecz, udział w rzeczach istotnych, ważnych, czuje się współautorem sukcesu, To, to wtedy to nie jest delegowanie zadań, to jest bardziej delegowanie kompetencji, albo inaczej delegowanie takiej współpracy. I czasami nie może, znaczy można nie znaleźć miejsca w pracy na, na takie przestrzenie, w których ktoś może poczuć tę siłę sprawczą. I wtedy być może lepszy jest pomysł na to, żeby zorganizować jakiś wolontariat pracowniczy, aby osoby, z którymi pracujemy, poczuły tę pewność, tę siłę tego, że no coś zmieniły, coś zrobiły, a potem możemy wrócić z powrotem do pracy. Ale gdzieś zawsze, wszędzie to pomaganie jest źródłem, moim zdaniem, rozwoju. I nie da się, myślę, w inny sposób. W ogóle, jeżeli przyjrzymy się różnym aktywnościom z perspektywy pomagania, to one nabierają sensu. Nabiera sensu praca nauczyciela, nabiera, nabiera sensu y, przywództwo biznesowe, nabiera sensu y, praca y, osoby, która y, prowadzi jakiś, jak, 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 jakiś projekt. Wtedy wszystkich zapraszamy do tego, żeby się nawzajem wspierać i dzięki temu ta y, historia, którą robimy, tworzymy, po prostu ma sens, staje się historią. Dlatego też myślę, że, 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 że warto na to zwracać uwagę. Myślę, że za, za dużo jest też takiego niedoceniania tej postawy. O, trudno mi powiedzieć, to może plączę za bardzo się w zeznaniach, bo nie mam może w jakiś jasny sposób tego ułożonego w głowie, ale wiem i tego jestem pewien, że ze swojego prawie sześćdziesięcioletniego doświadczenia mogę powiedzieć, że jeżeli spojrzymy na coś z perspektywy takiej, jak mogę komuś pomóc albo jak ktoś może pomóc mi, czyli ja kogoś poproszę, to zdecydowanie łatwiej jest rozwiązać różne problemy w życiu, niż gdy próbujemy wykorzystać inne sposoby współpracy.
Nie mogłabym się z Tobą zgodzić bardziej. Mam takie poczucie, że to ma bardzo duży sens, o czym mówisz. I tak myślałam też o naszej rozmowie na początku, jakie pytanie chciałabym Ci zadać. I mam dla Ciebie taką propozycję, Pawle. Czy ja mogłabym Ci zadać mm, zagadkę?
Bardzo proszę.
Powiedz mi synonim, synonimami do jakiego hasła są następujące słowa? Altruizm, idealistyczność, intropatia, prawowierność, utożsamianie się, wczucie się, współodczuwanie, zrozumienie.
No, pewnie chodzi o empatię.
Zgadza się. Widziałam twój wykład, którego, na którym na S W P S-ie i jakoś tak rozczuliło mnie to, że ty zrobiłeś zagadkę studentom. A propos właśnie, nie wiem, czy pamiętasz, czy nie, bo to już jakiś, jakiś czas temu było. I chciałam ciebie zapytać, jakie dobro ciebie rozczula?
Ach, wydaje mi się, że y, takie, które y, wymaga odwagi.
Aha.
Takie, które wymaga odwagi, dlatego że y, które wymaga takiej cywilnej odwagi, y, gdzie my musimy się po prostu w jakiś tam sposób przełamać. I wydaje mi się, że to jest jedna chyba z, z wielkich y, korzyści, jakie daje y, takie społeczne zaangażowanie, że musimy się zmierzyć z bardzo trudnymi wyzwaniami.
Ja mam do ciebie pytanie. Um, jakie wartości według ciebie dzisiaj w Polsce są najbardziej pomijane, zapomniane, a potrzebne?
Warto pokazać te wartości, które są z innych rodzin, takich jak te wartości społeczne, społecznościowe, takie wynikające z współpracy, z zaufania, z satysfakcji pracy w zespole, z pomagania, z wspierania i one są trudne do wyuczenia. Nawet jeżeli mamy projektowe ćwiczenia czy, czy, czy warsztaty, to rzadko my staramy się opowiedzieć o tych wartościach, które tkwią w tego typu aktywności. To znaczy, potrafimy bardzo dużo mówić, że ważna jest jakość, ważna jest dokładność, dlaczego to jest tak niedokładnie zrobione, dlaczego nie mamy stu punktów, które moglibyśmy uzyskać tylko sześćdziesiąt osiem. Natomiast już jak opowiedzieć o tym, że dlaczego to można było zrobić razem, choć trwało to dłużej, to przy okazji nawzajem wspierając się zbudowaliśmy takie doświadczenie, które pozwoli nam w przyszłości zrobić o wiele trudniejsze rzeczy, których w pojedynkę już byśmy nie byli w stanie zrobić.
I, i że sobie nawzajem zaufaliśmy i tak dalej, i tak dalej. O tym już nie mówimy, już tego nie domykamy w naszym uczeniu się. Czyli nie opowiadamy sobie, jak sobie pomagaliśmy, bo trochę tak się czujemy nieswojo przy tym. No nie, czujemy się nieswojo, dlatego że po prostu jeżeli się pewnych rzeczy nie robi, no to one stają się nienaturalne. A jak stają się nienaturalne, no to wtedy trudno nam się czuć dobrze, opowiadając o nich. Kiedyś Ania Giza, wspaniały badacz, pedagog, lider, też liderka organizacji, wielka postać świata nauki z różnych dziedzin, powiedziała o tym, że na przykład zaangażowanie w wolontariat pozwala odmrażać relacje, które normalnie, na które normalnie byśmy sobie nie pozwolili. Ale to jest taka przestrzeń, że już wypada. I, i dlatego też myślę, że niektórych relacji czy niektórych wartości byśmy nie zaznali, albo byśmy ich nie praktykowali, albo byśmy nie postępowali w oparciu o nie, gdyby nie stworzono nam pewnej sytuacji. Dlatego te sytuacje edukacyjne, szczególnie wynikające na przykład z wolontariatu, są tak ważne, bo one pozwalają nam odmrozić te relacje i zejść na taki poziom relacji bardziej opartych właśnie na zaufaniu, na otwartości, gdzie wcześniej byśmy sobie na to nie pozwolili.
Mhm. A mam do Ciebie pytanie, Pawle, bo powiedziałeś o tych wartościach społecznych, które według Ciebie są jakoś pomijane i można byłoby je jakoś wyciągnąć na wierzch i wolontariat jako taki obszar, który do, do tego służy, jako taka może witamina, która pobudza, żeby, żeby one wychodziły na wierzch. I tak się zastanawiam, czy empatia mogłaby być też takim antidotum na, na te pomijane wartości, o których powiedziałeś?
Empatia ma w sobie coś z jednej strony bardzo pozytywnego, a z drugiej strony straszliwie dramatycznego.
Mhm.
Dlatego, że dla mnie empatia jest jednak zrozumieniem też i tragizmu ludzkiego po prostu życia i egzystencji. I empatia, żeby nas nie udręczała, wymaga pewnego przygotowania. Dlatego też to, co mi się bardzo podobało, to nie jestem specjalistą, to specjalistą jest na przykład Jacek Jakubowski, który jest dla mnie wielkim autorytetem. To, co, mu, to, co Jacek Jakubowski mówi, że jeżeli chcemy, żeby na przykład ten heroiczny wolontariat, który teraz był prowadzony przez, można było powiedzieć, że w Polsce wszyscy staliśmy się wolontariuszami na rzecz pomocy uchodźcom. Ten heroiczny wolontariat, aby nie stał się cierpieniem czy współcierpieniem, wymaga też przygotowania wolontariuszy. Dlatego też empatia może być źródłem naszej aktywności. Jeżeli mamy empatyczną postawę, no to po prostu zaczniemy słuchać, rozumieć, potem działać. Ważne jest też, żeby nas to, żeby umieć to robić po prostu w sposób odpowiedzialny. To znaczy, że jeżeli ktoś cierpi, to my też nie musimy cierpieć, bo nie na tym ta relacja empatyczna ma polegać. Tylko my powinniśmy zrozumieć, co my możemy zrobić, żeby pomóc. I to, co mi się podoba, a czasami źle jest interpretowane, to jest taki empatyczny bunt. Że na przykład ja rozumiem, że źle się dzieje w wielu miejscach na świecie, dlatego że mamy kryzys klimatyczny i że cierpi natura, cierpią ludzie i nie chcę się zgodzić na taką sytuację. To we mnie pojawia się pewnego rodzaju bunt.
Mhm.
Zgadzam się na to. To jest taki bunt empatyczny, wynikający ze zrozumienia czegoś. Bo zrozumienie by we mnie się nie narodziło, gdyby nie empatia. I ja myślę, że często się boimy hasła bunt, bo boimy się, że on się potoczy gdzieś tam, nie da się go opanować. I to oczywiście jakieś ryzyko w tym jest. Ale ten bunt empatyczny, moim zdaniem, jest nam jako ludziom bardzo potrzebny. Z jednej strony, żeby się nie dać zdehumanizować, a z drugiej strony, żeby w ogóle ten świat jakoś sensownie mógł funkcjonować.
Jacek Jakubowski mówił, że byłeś na wszystkich festiwalach Empatia w działaniu i mam ochotę cię zapytać, bo słyszę, przynajmniej tak z tego, co mówisz, że empatia, że sytuacja edukacyjna, czy jest coś jeszcze, co sobie wziąłeś z festiwalu Empatia w działaniu i zaadaptowałeś u siebie w akademii, w relacjach międzyludzkich, w wolontariacie? Czy są jeszcze jakieś inne rzeczy?
Festiwal empatii jest niezbędny do tego, żeby pogłębiać refleksję na temat zarządzania w oparciu o rodziny wartości, które teraz są niesłychanie ważne, bez których nie zbudujemy nowoczesnej ekonomii, nie rozwiążemy wielu wyzwań technologicznych oraz na przykład, żeby ochronić nasze miejsca pracy przed dehumanizacją, te wszystkie procesy automatyzacji, cyfryzacji, robotyzacji i tak dalej, i tak dalej, no nas dehumanizują, no tego się nie da nie zauważyć. To, to wszystko wymaga też jakiejś innej pracy. Dlatego na przykład mamy w tym roku dwudziestopięciolecie Dobroczyńcy Roku, żeby ludziom przypominać, że firmy powinny też społecznie się angażować po to chociażby, żeby łapać tą równowagę między tymi różnymi rodzinami wartości, ale też żeby zbudować dobre relacje z otoczeniem, aby mieć fajną też przestrzeń na opowiadanie o wartościach firmy poprzez takie akty niebiznesowe, bo one wtedy są bardziej wiarygodne i bardziej przekonywujące i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też ja uważam, że to, co robi Jac, tworząc festiwal empatii, a tak naprawdę organizując rytuał, który przypomina ludziom o tym, jak ważna w naszym życiu jest empatia, że oni się zatrzymają na chwilę, że jest ten przystanek taki, to, to jest coś bardzo, bardzo ważnego i potrzebnego. No i myślę, że powinniśmy rozwijać to. Być może następne pokolenia powinny to wyzwanie podjąć. Dlatego też na przykład bardzo cieszę się, że w końcu została przez Jaca wydana książka o sytuacji edukacyjnej, bo taka często ludzi rozumiemy poprzez to, co powiedzieli albo co napisali. Jeżeli ktoś zrobił jakiś popularny podcast, to tak będzie otoczenie myśleć o nim. Jeżeli ktoś wydał bardzo fajną książkę, w której zawarł wiele ważnych swoich myśli, no to tak będziemy o nim myśleć. Jeżeli się nie zrobi tego podcastu, jeżeli się nie napisze tej książki, Nie mamy, nie ma nas. I dlatego też bardzo się cieszę, że książka już jest, bo w tej książce jest bardzo wiele bardzo mądrych myśli i bardzo się cieszę, że na przykład ja teraz inaczej widzę Jaca niż przed tą książką. Dlatego też ważne są festiwale, bo wtedy możemy siebie zobaczyć z innej strony, odmrozić trochę te relacje. No, trudno mówić językiem rywalizacji i profesjonalizmu o empatii. No, ten, ten, ten język po prostu tutaj wymięka. No, trzeba użyć innych y, sposobów komunikacji. W związku z tym jest bardzo oczywiście wiele osób, które się uśmiechają na hasło Festiwal Empatii. Trzeba też na to zwrócić uwagę, że traktują to jako mało poważne przedsięwzięcie. No i co zrobić? No, nic z tym nie zrobimy. Ja pamiętam, że jak kiedyś założyliśmy Akademię Rozwoju Filantropii w Polsce i jak dzwoniłem do kogoś i mówiłem, dzwonię w imieniu Akademii Rozwoju Filantropii w Polsce, to albo była cisza, bo ktoś po drugiej stronie nie wiedział, co ma zrobić, albo odkładał słuchawkę. Teraz mamy już inną sytuację, minęło ponad dwadzieścia lat i przyzwyczailiśmy się do tego, że filantropia jest ważna. To jest czymś, co buduje nasz humanizm. Ale, ale, ale na wszystko trzeba zapracować. I dlatego festiwale są tak potrzebne. Festiwale empatii.
Mhm. Aż mnie, Pawle, korci, żeby cię zapytać, e, czy z uśmiechem widzisz Jaca po przeczytaniu tej książki, bo powiedziałeś, że zmieniłeś jakby swoje spojrzenie.
Nie dlatego, że jestem naprawdę pod wrażeniem. Dlatego, że no, Jac poprzez to swoje podejście do, empatyczne do świata też jest nastawiony bardziej na słuchanie. A tu się okazało, że potrafił w tej książce bardzo dużo opowiedzieć. I, i często nie mając możliwości, żeby tak długo kogoś słuchać, to ten kontakt z książką jest jak zastąpienie jakiejś bardzo długiej rozmowy.
Ach.
To też czuję, jakby był po bardzo długiej rozmowie z Jacem, no i zrozumiałem wiele rzeczy, których wcześniej nie zdążył mi opowiedzieć. Festiwal
Jestem bardzo ciekawa, co, co powiesz, Pawle, bo moje ostatnie pytanie jest, czy na bezludnej wyspie można być filantropem?
Na bezludnej wyspie można być filantropem. To znaczy, nie żyjemy nigdy na bezludnej wyspie, która jest bezludna w pełnym tego słowa znaczeniu. Gdyby to była skała, w której nie ma żadnego życia, nie ma żadnej jakiejś ożywionej, nie wiem, energii, no to, no to nie, nie da się po prostu najzwyczajniej w świecie, bo tylko zostajemy sami ze sobą. Natomiast y, wszędzie jest y, coś, co może przykuć naszą uwagę i sprawić, że chcemy y, jednak zareagować. Dlatego też y, oczywiście każdy z nas był w jakimś miejscu, nie wiem, nad wodą i, y, i widział albo jakieś śmieci wrzucone do tej wody. I na przykład jestem strażnikiem rzeki w, w takiej organizacji W W F i znanej dosyć. I strażnicy rzeki zobowiązują się, że od czasu do czasu odcinek rzeki, który sobie wybrali, najzwyczajniej w świecie przejdą się i tak zmonitorują. Jak zobaczą jakieś śmieci, czy jakieś, nie wiem, nieodpowiedzialne melioracje, czy inne rzeczy, po prostu wiedzą, gdzie można wyciągnąć ze strony jakiś dokument, wysłać i zainterweniować, albo zrobić coś innego. I teraz nawet na bezludnej wyspie będziemy czuli się odpowiedzialni za tę wyspę, za te, nie wiem, za jej otoczenie, czy ona będzie dalej czysta, że będą żyć tam jakieś rośliny, istoty, czy, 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 czy nie, czy to wszystko zniszczymy, zmarnujemy. I y, myślę, że filantropem można być wszędzie, y, tylko trzeba mieć otwarte oczy i y, czuć y, taką empatyczną odpowiedzialność za świat, który nas otacza. I y, im bardziej dzieci y, będą wychowane w duchu takiej empatycznej odpowiedzialności, tym szybciej rozwiążemy nasze problemy, bo po prostu będziemy postępować zgodnie z innym kodeksem wartości niż teraz postępuje świat.
Bardzo Ci dziękuję, Pawle, za tą rozmowę. Jest mi niezmiernie miło, że, że znalazłeś czas i byłeś gościem, tak więc bardzo Ci dziękuję. Paweł Łukasiak, po prostu dobry człowiek. Czy mogę tak zakończyć?
Będzie mi bardzo miło, bardzo dziękuję.
Dziękuję również.